Z samego rana wjeżdżamy na tym samym <clears throat> miejscu, gdzie byliśmy wczoraj. No dzisiaj jest niestety strasznie zimno, wieje, ale mam nadzieję, że rozgrzeją nas fanty. Adi już zaczął tutaj szukać. Jestem trochę z innej strony jakby tej łąki. Mamy zgodę właściciela. Wszystkie wymagane zgody. I no co? Widzimy się przy jakimś fancie, jeżeli coś tutaj jeszcze dzisiaj będzie. A mam taką nadzieję. Do zobaczenia. Nie no, wieje dzisiaj jednak niemiłosiernie, to jest bardzo nieprzyjemne. Ale na osłodę jest moneta. Pierwsza po chwili. I jest to tym razem 5 groszy międzywojna. Tak to wygląda. Mam nadzieję, że będę mógł się pochwalić czymś lepszym. Widzimy się przy następnym dołku. Na razie nagram, bo nie wiadomo, co będzie później. A wleciał tutaj na salony przepiękny, zeżarty fening. No ale nie wiem, czy to czasem nie będzie ostatnia moneta, więc ją pokażę. Widzimy się przy następnym dołku. Fenole nie przestają mnie opuszczać. Jest kolejne 10 fenoli. Ale przed chwilą Adi trafił na holenderskie sreberko z 1925 roku. Jaka to była nazwa? Jakoś później zobaczymy. W każdym razie no pole jeszcze coś tam oddaje. Ale dzisiaj pogoda jest niestety tragiczna. Ciągnie po gaciach okropnie. Dobra, widzimy się przy następnym dołku. Kolejny moniak, amoniak. 2 grosze międzywojenne. Wykrywka trochę brzdęczy. No, coś nie idzie tej ostrości tutaj już wyłapać. W każdym razie już czwarta monetka po chwili. Widzimy się przy następnym dołeczku. Kolejne 10 feningów. O. Nie ma co wiele dyskutować na temat tej monety. Widzimy się przy następnym dołku. Ale mi ta PRL-ka napsuła krwi. Przewracała się gdzieś z kąta w kąt, nie mogłem jej namierzyć. Pochodzę z marchewy. No nic, widzimy się przy następnym dołeczku.
No i w końcu mamy fajną, ciekawą rzecz. Jest to medal. Jeszcze nie zdążyłem się przyjrzeć jaki. Napisy są po niemiecku. Chyba. Bardzo ładna rzecz. Wygląda jak sreberko. Chyba to jest sreberko. Nie no, bajka. Piękna rzecz. Jestem zadowolony. Grube, potężne srebro. Ale to jest polskie. Serce Jezusa. Bądź moją miłością. To jest fajna rzecz. No zobaczymy, czy może trafimy jeszcze coś ciekawszego. W każdym razie to już robi robotę. Na dzisiaj jestem już zadowolony. Dobra, widzimy się przy następnym dołku. No i po dłuższej przerwie znowu moneta. Znowu Adolf. O. Nie mogłem nic innego namierzyć, ale dobra i to. Już jest i medalik. Także coś tam na pewno jest do pokazania. Widzimy się przy następnym dołku. Zaraz zobaczymy, co to za strzał. Adrian tu woła z daleka, że
Super, ale zaczęło padać.
jakoś dziada upolował.
Zaczęło padać, robi się nieprzyjemnie, także trzeba to się zbierać raz, dwa i
Bożeż. Znowu jakiś Chińczyk.
szkoda, bo na dziobie on jest krótki i zaleje.
Nie no, kurde, masz farta do tych przedziwnych monet. To znowu Chińczyk. <laughs> Z jakimś otworem.
Peszowa moneta chińska.
No brawo, brawo. Zabieram, rekwiruję. Fajny strzał, naprawdę. No już tyle tego na tym polu dziwactw wyłaziło, że aż ciężko stąd zejść. Ale pogoda nas niestety stąd pomału chce wykurzyć. Dobra, widzimy się przy następnym jakimś dołku.
Nie? Zobacz. Mówię, kurde, żeby...
Kolejny destrukt. Nie zagłębiamy się, lecimy dalej.
Kolejny fenol. Nawet już nie próbuję odczytać daty. Jest to jeden fenik i tyle. Tutaj Adi teraz przed chwilą polował taką wpinkę z orłem. To jest bardzo ciekawy fant. Wygląda niesamowicie. Także wszystko na tym polu już wychodzi. Wszystko, co jest możliwe chyba. Widać orła. Teraz trzeba będzie spróbować zrobić ID tego przedmiotu. Ale wygląda naprawdę niesamowicie. No już trochę tutaj dzisiaj nazbierał. Też coś tam mam. Także pole oddaje cały czas to, co ma najlepsze. Nie, najlepsze dopiero przed nami. Dobra, widzimy się przy dołku. No i kolejny fenik. Jeden. No. Stan jak każdy, typowy dla tej jedyneczki. No nic. Widzimy się przy następnym dołku. A teraz coś takiego. Jest to guzik. Nie jest najnowszy, nie jest to żaden odpust. Widać tam na nim jakieś kolorki. Ale na razie to tyle, co jestem w stanie tam na nim zobaczyć. Nie, no to już jest też fajny sygnałek, fajny fancik. Wiatr nie ustępuje, cały czas nas tu próbuje przegonić z tego pola, ale zaciekle walczymy. Dobra, widzimy się przy następnym dołku. I tutaj robię takie podsumowanie już ogólne. To jest zbiór z 3 dni. I co tutaj mamy? Silber grosz, medalik, to jest dzisiejszy wypad. Ten zaraz obok drugi, ten większy też dzisiejszy wypad. Ten mniejszy medalik to padł wczoraj. Jezus Chrystus to było przedwczoraj. I tutaj wczoraj też mi padła ta francuska moneta, nie zdążyłem jej pokazać, to znaczy coś mi tam ucięło w filmie. Tak wygląda. Na razie odczytałem napisy tam Republika Francuska, a dokładnie jaki to jest nominał i co więcej, to dopiero po jakimś czyszczeniu. No jest to miedziak, jak zresztą większość tutaj gang miedziaków. No i te wszystkie fenole, było tego trochę.
Niektóre lepsze, niektóre gorsze, niektóre bardziej czytelne, niektóre mniej. Ale liczy się ilość, bo jak się jest na takim poletku i co chwilę coś wychodzi, to to sprawia największą frajdę. Ta jest fajna moneta. Jest to niemieckie dwa fenole. Tylko jakaś taka wyjątkowo ładna. 1936 rok, jest takie drzewko tutaj. Nie wiem, czy wcześniej na taką trafiłem. Ale trochę tych fenoli ogólnie mam. No i to jest zbiór z tych 3 dni. Z polskich monet tutaj tych międzywojennych 2 grosze. Tutaj kolejne dwa, w sumie 4 sztuki, dwie pięciogroszówki. No i taka najładniejsza, no to jest ta dwudziestogroszówka, którą Adi dzisiaj też taką samą upolował. Całość prezentuje się okazale, jak na 3 dni jedno pole rozpracowane. Myślę, że to jeszcze nie koniec tej miejscówy. No cóż, lajkujcie i do następnego. Hej.